Strzałeczka sąsiady, witam was serdecznie w kolejnym odcinku quizu na kanale ulica Wolska trzydzieści trzy, quizu z odcinka serialu Miodowe Lata pod tytułem Smak Wolności. Żebyście nie przegapili następnych odcinków quizowych i tych problemowych z tematyki Miodowych Lat, to zapraszam do subskrybowania kanału. I ja już nie przedłużam, bo nie chcę <laughs> przedłużać i zapraszam do odpowiedzi za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, oczywiście złotych. Pierwsze pytanie brzmi następująco. W pierwszej scenie Danka wchodzi do domu Krawczyków. Mówi, że kupiła Alinie pewien produkt na promocji. Jaki to był? A. Puszka groszku. B. Słoik dżemu. C. Kostka masła. Czy D. Paczka cukru. Spokojnie, żebyście nie myśleli, że was podpuszczam czy coś, to na końcu pokażę wam zdjęcie, co przyniosła. Poprawna odpowiedź to A. Puszka groszku, jak sami widzicie. Pytanie drugie. Jak Tadek nastawiał swój zegarek? A. Na podstawie położenia słońca. B. Na podstawie zegara na barze mlecznym. C. Na podstawie zapachów z baru mlecznego. Czy D. Na podstawie krzyków Kurskiego? No, chociaż to jest proste, chociaż tutaj można pomylić się przy kilku odpowiedziach, bo wydaje mi się, że co najmniej dwie można skreślić, chociaż... Nie no, dwie można skreślić. Jeśli ktoś z was wie, to podaję poprawną odpowiedź. Jeśli ktoś z was nie, to proszę sobie zapauzować. Poprawna odpowiedź to C, na podstawie zapachów z baru mlecznego. Pytanie trzecie. O ile zapach bigosu dociera szybciej do sypialni Karola niż do Tadka? A. dwadzieścia sekund. B. dwadzieścia pięć sekund. C. trzydzieści sekund. Czy D. trzydzieści pięć sekund? No. Kto chce, to pauzuje. Poprawna odpowiedź to oczywiście D. trzydzieści pięć sekund. Pytanie czwarte. Jakiej marki zegarek posiadał Tadeusz? A. Nowosybirsk. B. Casio. C. Omega. Czy D. Hublot?
Tadek pokazał Karolowi swój zegarek i powiedział, że jest to... Jeszcze nie powiem. Że jest to A. Nowosybirsk. Pytanie piąte. Co się zaraz stanie? A. Tadek zostanie oślepiony fleszem. B. Z obiektywu wyskoczy pluszowy robak. C. Karol zrobi zdjęcie Tadziowi, tak po prostu. Czy D. Z obiektywu wyleci woda? No. Jak myślicie? Co? Co się stanie się? Okej, nie przedłużam. Wydaje mi się, że kto oglądał ten odcinek, to doskonale wie, że D. Z obiektywu wyleci woda. Pytanie szóste, czyli jesteśmy chyba w połowie, tak, bo mamy znowu dwanaście pytań, jak w Milionerach. Do kogo z wyglądu porównał Tadzio tę maskę? A. Do teściowej Karola. B. Do Karola. C. Do pani szefowej z kanałów. Czy D. Do pana szefa z kanałów? Spójrzcie na tę maskę. Do kogo mógł Tadzio porównać jej wygląd? Jestem ciekawy, czy zgadniecie. To jest dość podchwytliwe pytanie. Nie będę ukrywał. Można się na nim potknąć. Nie będę ukrywał też, że jeśli ja bym nie tworzył tego quizu, to mógłbym sam się pomylić. Ok, podaję poprawną odpowiedź. Jest to oczywiście D, do pana szefa z kanałów. Zaskakujące, nie? Pytanie siódme. Ile pieniędzy na wyjazd zaoszczędził Tadzio? A. dwieście złotych, B. trzysta pięćdziesiąt złotych, C. sto dziewięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt złotych, czy D. trzysta czterdzieści osiem pięćdziesiąt złotych. I tutaj chodzi mi o to, co powiedział sam Tadeusz, bo Danka powiedziała... Hmm, a, no nie, nie, nie mogę powiedzieć teraz. Powiem to po odpowiedzi. No, zastanówcie się. Zastanówcie się. Chodzi mi o to, co powiedział Tadek. To jest podstawa. Bo to, co powiedziała Danka, to jest nie do końca prawda. Poprawna odpowiedź to D. trzysta czterdzieści osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Danka powiedziała, że trzysta pięćdziesiąt złotych, jednak to nie była w pełni prawda, bo ona zaokrągliła tę kwotę. Pytanie ósme. Karol natomiast nic nie odłożył, ale wpadł na inny sposób pozyskania pieniędzy. Jaki to był? A. Pożyczy od Noreczka. B. Pożyczy od teściowej. C. Pożyczy od Aliny. Czy D. Zaproponuje Alinie wspólny wyjazd?
No, to jest raczej banalne pytanie, ponieważ rozchodzi się ono o całe clue odcinka. Także, no właśnie. Poprawna odpowiedź to oczywiście D. Zaproponuję Alinie wspólny wyjazd. Pytanie dziewiąte. O, jak widzę, jest dość długie. Karol chciał zaproponować Alinie wyjazd w formie niespodzianki. Żona Krawczyka miała jednak przygotowaną własną niespodziankę dla swojego męża. Jaka to była? A. Że da mu zarobić pieniądze na wyjazd w formie remontu mieszkania teściowej. B. Że tak czy siak dałaby mu te pieniądze na wyjazd. C. Że pożyczy mu pieniądze na wyjazd. Czy D. Że da mu zarobić pieniądze na wyjazd poprzez bycie uprzejmym dla innych. Pytanie długie. Mam nadzieję, że jak do tej pory odpowiedzieliście na wszystkie poprawnie, bo jesteśmy coraz bliżej końca. No, zastanówcie się. Chociaż to jest banalne, banalne pytanie. Poprawna odpowiedź to B, że tak czy siak dałaby mu te pieniądze na wyjazd. Pytanie dziesiąte. Co na kolację w pociągu zjadł Karol? A. Drożdżówkę z serem. B. Drożdżówkę z budyniem. C. Chleb z szynką, jajko i pomidor. Czy D. Kiełbasę. Kiełbasę. Poza tym, tak by the way, ja ostatnio zrobiłem film na temat odcinka Smak Wolności, a bardziej na temat pewnego wyrażenia z tego odcinka. Jeśli ktoś z was go nie widział, to zachęcam do nadrobienia lub powtórnego seansu. Poprawna odpowiedź to C. Chleb z szynką, jajko i pomidor. Pytanie jedenaste. I tutaj właśnie o tym mówię. Jak brzmiało magiczne hasło mające rzekomo otwierać kajdanki z odcinka Smak Wolności? A. Sezamie, otwórz się. B. Srututu. C. Łubudu. Czy D. Łubudubu? Absurdalnie brzmią te odpowiedzi, no ale to jest nasz kochany sitcom. Bez nich nie byłby tym, czym jest. No myślę, że to jest banalne. To jeśli ktoś, znając odcinek Smak Wolności, nie znałby C, łubudu, to nie wiem, czy mógłby się nazywać fanem Miodowych Lat. Przepraszam, że to powiedziałem. Pytanie ostatnie. Uwierzcie mi, ostatnie, dwunaste. Mam nadzieję, że wytrwaliście bezbłędnie do tego momentu. Dokąd ostatecznie jechał pociąg, do którego wsiedli Krawczyk i Norek? Myślę, że to jest banalne <laughs> pytanie i już możemy wam bić brawa dla tych, co odpowiedzieli na wszystkie. A. Do Otwocka, B. Do Szczecina, C. Do Karpacza, czy D. Do Elbląga.
Mam takie przeświadczenie, że jeśli ktoś oglądał ten odcinek, no nie wiem, nawet ciągle siedząc na telefonie albo robiąc zupełnie inne czynności w tle, to tak czy siak jest w stanie odpowiedzieć, że D, do Elbląga. No a mieli jechać do Karpacza, także no cóż. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Zapraszam was do subskrybowania kanału Ulica Wolska trzydzieści trzy, by nie przegapić następnych odcinków quizowych i żeby nie przegapić następnych odcinków merytorycznych związanych z serialem Miodowe Lata. Zapraszam również do pozostałych odcinków, które stworzyłem, na pewno o łubudu, czyli podstawowym zwrocie, który zostało wymyślone w odcinku Smak Wolności. No nie wiem, no i życzę wam udanego tygodnia, dnia miodowego i nie stójcie na torach, pamiętajcie, bo to jest bardzo ważne, nie zamykajcie klapy od włazu. Do zobaczenia, bracia i siostry, sierżanci, sierżantki.